Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku z PES-a. Przed nami mecz Polska-Hiszpania. Będziemy walczyć o 3 punkty, nawet o punkt, o remisik. No, w poprzednim odcinku udało nam się zremisować ze Słowacją, no niestety w realu nie poszło tak dobrze. No ale cóż, no będziemy się próbowali odkuć. Mam nadzieję, że panowie teraz z reprezentacji powalczą. Powalczą i zostawią serducho na boisku, a my przechodzimy do meczu Hiszpania-Polska i będziemy walczyć. No i pierwszy strzał Lewandowski, gol, ależ to pięknie siadło. Czwarta minuta. Od słupeczka, piękne podanie. Zobaczcie, jak to wszystko rozklepane. Podanie od Zielińskiego chyba do lewego i pyk, nie do obrony. No i miejmy nadzieję, że tak też będzie w realu. I trochę pociśniemy tych zawodników z Hiszpanii. Byłoby na pewno fajnie. Najważniejsze, żeby dobry mecz pokazali. Pokazali się z dobrej strony, no bo ze Słowacją troszeczkę, jakby to ująć, dali panowie dupy. No i trochę ich kibice zjechali, no ale czemu się dziwić, no jak tak w głupi sposób po prostu Krycha właśnie, który jest przy piłce, czerwona kartka, no i załatwiliśmy sobie ten mecz. Dobra, to ciśniemy dalej, 10. minuta. No i słupek, słupek i wstajemy dobrze, dobrze, Szczęsny, ładnie. A tu ten słupek tak z dupy w sumie się pojawił. Zobaczmy tutaj takie lekkie zamieszanie. Trochę wyszedłem z Szczęsnym i tu tak... No tak. Akcja się w sumie zrobiła z niczego. I podanie do lewego i niestety. Aj, aj, poprzeczka. Dobra, no póki co Hiszpania, poprzeczka, słupek. Trzeba się trochę pilnować, bo tutaj widzę cię lewy, widzę cię lewy. Aj, niestety nie przeszło. Trzeba się pilnować, bo w końcu oni trafią. No i mamy rzut wolny w ostatniej minucie pierwszej połowy i zobaczymy. Zobaczymy, czy to Hiszpanie wykorzystają. Miejmy nadzieję, że nie. Uff, dobra, Szczęsny broni. Dobra, zaraz to wybijamy. Kończymy pierwszą połowę.
No, pierwsza połowa, my dwa strzały nasze i dwa w światło bramki, 6 strzałów Hiszpanii, no ale Hiszpania obijała póki co słupki i poprzeczki. Po jednym słupku i poprzeczce i w sumie tyle. Także no tak zagrozili naszej bramce, ale na szczęście nie wykorzystali akcji. My mieliśmy jedną znakomitą okazję i właśnie się udało. I teraz Płacheta. To jest twój czas. No nie, no niestety się nie udało. Kurczę, trochę zamieszania, ale nie wykorzystaliśmy tego. Powinniśmy to wykorzystać. Niestety Płacheta ładnie wbiegł w pole karne, ale już potem zabrakło właśnie tej pewności w wykończeniu i szybkim oddaniu strzału. Oj, oj, dobrze, Szczęsny. A i chyba Lewandowski się chyba pośliznął, bo to no, powinna być seta. Znowu ten Płacheta robi tam zamieszanie na tym prawym skrzydle. Znaczy prawym skrzydle, no prawe skrzydło, prawy napastnik. Pół godziny meczu do końca. Póki co, no, żaden zespół nie wykazuje takiej wyraźnej przewagi. Także no, dobrze jest, że wykorzystaliśmy tę okazję w początku meczu. Teraz musimy też jeszcze trochę z obroną popracować, bo tak nam niezbyt dobrze idzie to bronienie, bo panowie tutaj dochodzą jednak do sytuacji. Teraz czas na Płachetę. Jesteś szybki, mordo, kończysz to. No niestety nie trafił, ale mamy rożny. Oj kurczę, Klich się tutaj pomylił i Hiszpanie mogą mieć szansę na szybką kontrę. Tu też jeszcze Krycha jest. Ja no może czerwo by zarobił, hehe, może jakiego faula mu zrobić. No i pięknie odebrane. Widzę tam lewego. Widzę i to musi być, musi być. Aj, nie, nie, jeszcze, dobra. No Klich, no niestety, no to takim strzałem to tutaj szału nie zrobisz w reprezentacji, mordo. Dobra, ciśniemy, 70 minuta, jeszcze 20 minut i no może się uda wygrać. Póki co Hiszpania tak za wielu akcji nie ma. Aj, niedużo brakło, żeby się tam Klich, kurde, znalazł na środkowym napastniku. Dostał podanie piękne od lewego.
Dobra, groźny strzał, ale na szczęście niecelny. Dobra, robimy zmiany. Jóźwiak wchodzi za Klicha i Moder za Krychowiaka. A Jóźwiak wchodzi za Linettego, tak. I tak póki co zostaje to wszystko. Chociaż Jóźwiaka możemy zmienić z Zielińskim, żeby tu Zieliński rozgrywał, a Jóźwiak jest szybki, to będzie też tam robił zamieszanie na skrzydłach. A i Lewandowski tutaj jeszcze mógł tak... Bramkarz ryzykował jednak Hiszpanów troszeczkę. Tutaj piłka się od Lewandowskiego odbiła. Prawie wpadła, prawie, prawie. Dobra, mamy 89. minutę, teraz heroiczna obrona Częstochowy i cieszymy się z 4 punktów. 2 minuty doliczone. No i super, mamy to wyugrane. Tu już na czas sobie pogramy. Wybić piłkę i się robi druga minuta. No i super, mamy 3 punkty. Jeszcze zobaczmy, jak wygląda tabela. No z Hiszpanią wygrana, no mecz taki bardzo wyrównany. Dzięki temu, że Lewy wykorzystał pierwszą sytuację w meczu w trzeciej czy tam czwartej minucie, to udało się wygrać. A Szwecja remisuje ze Słowacją i jak się prezentuje sytuacja w grupie? No mamy pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce, ale wciąż trzeba walczyć. Ostatni mecz ze Szwecją, która ma 1 punkt. I zobaczymy, jak to się będzie wszystko układać. Dobra, odcinek wrzucam przed meczem ze Słowacją, przed meczem z Hiszpanią. Miejmy nadzieję, że nasi zawodnicy sobie dobrze poradzą. I co? Trzymajcie się, oglądać mecz, trzymać kciuki, aby nasi dobrze zagrali. Dobra, trzymajcie się ciepło, cześć.